Styczeń. Będziecie bardzo zaskoczeni, ponieważ dojdzie do spotkań bardzo ważnych z osobami, których może nie znacie fizycznie, ale będziecie odczuwać do nich pewną wewnętrzną bliskość niezrozumiałą. Z tymi duszami znacie się od dawna, z poprzednich wcieleń, ze światów duchowych. Wasze spotkanie zostało umówione przed tym życiem, jego miejsce i czas. Musi do niego dojść. Od razu rozpoznacie te szczególne osoby. Ale karta jest odwrócona. To oznacza, że wy nie jesteście gotowi na tak szczególne związki. To spotkanie będzie miało inny cel niż stworzenie związku. Luty. Król sił. Panowie będą tutaj pełni energii. Ta karta łączy się z tym mężczyzną ze stycznia, który jeszcze podbudowany nadzieją na niesamowitą międzywcieleniową miłość będzie tworzyć różne cele, plany na przyszłość, będzie przepełniony mocą. Panowie będą się czuli tak, jakby mieli siły, by góry przenosić. Marzec. Ale już w marcu jasne stanie się to, co mówiłem na styczniowej karcie. Narodziny, nowy początek, poważny związek to nie nadejdzie. Nie po to spotykacie te szczególne osoby. Tu nie chodzi o związek. W marcu kurtyna opada. Zrozumiecie, że wielkiej miłości tutaj nie będzie. Kwiecień. Archanioł Rafał to jedyny archanioł przedstawiony w tarocie Akaszy jako postać materialna w tym świecie się taka osoba pojawi. Może to być przyjaciel, ktoś z rodziny, ktoś, kto przyjdzie do was, by was pocieszyć. Kwiecień jest miesiącem uleczenia, leczenia ran z poprzedniego miesiąca. Ktoś wam bliski będzie was bardzo mocno wspierać. Maj.
Ta osoba spełni swoje zadanie. Podnosicie głowę do góry, zaczynacie studiować książki, mapy, macie różne cele, pragnienia. Wychodzicie z domu, opuszczacie swój pałac, wychodzicie na zewnątrz, doświadczacie rzeczywistości, robicie co chcecie, czego pragniecie. To jest karta marzeń. Je będziecie spełniać. Przepiękny dla was czas. Czerwiec. Czerwiec to kontynuacja dobrej energii z maja. Karta wzniesienia, karta sukcesu. Zdobywacie najwyższe szczyty. Pokonujecie wszystkie przeszkody. Wszystko, czego zapragniecie, realizujecie. Maj i czerwiec po ciężkim początku, miłosnym rozczarowaniu będzie dla was przepięknym okresem. Te sukcesy mogą objawić się także w szkole, na uczelni, w pracy, w każdej dziedzinie życia. Lipiec. Karta pokazuje, że na waszej drodze życia pojawią się pewne przeszkody, kłody rzucone wam pod nogi, które będą chciały zablokować wasz przejazd do szczęścia, do domu, do upragnionego celu. Po dwóch bardzo dobrych miesiącach w końcu ta wasza piękna passa sukcesów zacznie hamować, ale popatrzcie, że tutaj na tej karcie macie narzędzia, by te przeszkody usuwać. Choć już nie będzie wam szło w życiu tak gładko, tak łatwo, to jednak dalej na dłuższy okres czasu nie będziecie przez różne przeszkody zatrzymywani. Będziecie po prostu musieli włożyć więcej wysiłku, byście przeszkody na waszej drodze życia mogli pokonać. Sierpień. Karta wiedzy. To jest Hilarion. Reprezentuje naukę czysto akademicką, prawa twierdzenia, dowody, prawda. Świat nie będzie miał przed wami tajemnic. Ta karta wspiera wszystkich, którzy zajmują się nauką. Będziecie bardzo mocno w tym wspierani i osiągać sukcesy. Popatrzcie, że naprzeciwko macie kartę sukcesu. Przeszkody pokonane. W waszej naukowej pracy będziecie mogli dojść do wielkich rzeczy. Hilarion to także medium. Ci z was zajmujący się duchowością, ezoteryką także na tym polu odniosą sukcesy. Wrzesień.
To, co było niemożliwe na początku roku, przychodzi do Was. To jest miłość, karta miłości. Pierwsza karta miłości w tym rozkładzie i to jaka? Umowa miłosna. Odnajdujecie swoją drugą połówkę, z którą tworzycie przepiękny związek. Naprzeciwko tej karty jesteście pokazani jako osoby, które wychodzą z domu doświadczać rzeczywistości na zewnątrz. Tam spotkacie tą połówkę. Październik. To jest wyrocznia. Macie wspaniałą intuicję, czujecie rzeczywistość. Wy będziecie wspominać wasze oświadczyny i mówić swoim drugim połówkom, że od dawna wiedzieliście, że będziecie razem. Wyrocznia wskazuje właśnie na tą umowę miłosną. To oznacza, że wy już od dłuższego czasu czuliście, że coś z tego będzie. Coś pięknego. Listopad. Pojawia się burza w waszym życiu. Ten piorun pochodzi od waszej duszy. Uderza w was, uderza w pewne blokady w was. Tak jak to drzewo wypala razem z korzeniami. Popatrzcie, że naprzeciwko tej karty jest nieudany początek, zajście w ciążę, narodziny dziecka, stworzenie poważnego związku. Te blokady zostają usuwane. Grudzień. I nastaje dla was czas pełnej obfitości. Obfitość w każdej dziedzinie życia, niczego wam nie brakuje. Miłość, praca, pieniądze, zdrowie. Wszystko znajduje się na tej karcie obfitości. Naprzeciwko król sił, król energii. Rok się dla was kończy przepięknie. Ścieżka życia w środku koła życia wyjaśni nam jego przebieg. Początek roku ciężki. To jest karta jesieni. Utrata wiary we własne siły. Takie podcięcie skrzydeł. Brak chęci do życia. Czas przemyśleń, refleksji, a nie działań. To jest oczywiście związane z tym spotkaniem na początku roku. W tych osobach zobaczycie miłość, ale tej miłości tam nie znajdziecie.
Mamy wyjaśnienie dla tego pioruna i tej rodziny, której założenie się nie udało. Ego. Gdzieś w was było ego. To ego odrzucało od was drugie połówki. Ten piorun i to wypalone drzewo z korzeniami to jest wypalone to wasze ego z korzeniami. Więc to, co blokowało możliwość założenia rodziny, zostaje zniszczone. Wasze drugie połówki przestają od was dzięki temu uciekać. Środek koła życia i ścieżki życia to królowa zwojów, królowa Akaszy, wasza dusza. Popatrzcie, że pod nią jest materialna pomoc, miłość, piękne emocje, uzdrowienie, które uzyskacie w tym roku. Na górze wyrocznia, podpowiedzi z góry ze świata duchowego. Całym kołem życia steruje wasza dusza. Ona wszystko zaplanowała. Wszystko potoczy się według jej planu. Mentalne więzienie. Na to musicie uważać. Jesteście tutaj zamknięci. Sami się zamknęliście, nie ma tutaj ścian, można wyjść w każdej chwili. To są wasze przekonania, wasze myśli, jakieś zasady, które wyznajecie, wiara w coś, co niekoniecznie musi pomagać wam w życiu. Na tej karcie przeszkadza. I wy będziecie musieli te swoje jakieś zasady porzucić na rzecz tego związku, tej umowy miłosnej. Także wyjście z domu, do świata, do ludzi, realizacja celów, marzeń na zewnątrz, to wszystko będzie związane z tym opuszczeniem tego właśnie więzienia. Zaczniecie na nowo tworzyć własne zasady, jak należy postępować, jak należy żyć. Brak komunikacji. Te przeszkody na waszej drodze życia, które się pojawią, związane będą z tym, że innym nie będziecie tłumaczyć waszych zachowań. Inni ludzie będą was nie rozumieć lub wy będziecie innych ludzi nie rozumieć. Przez te nieporozumienia, niezrozumienie siebie nawzajem dojdzie do pewnych blokad, które oczywiście usuniecie, ale te blokady będą wynikać z tego, że nie będziecie innym mówić wszystkiego.
Podsumowanie tego roku to jest mistrz artystów w pozycji odwróconej, to znaczy, że mistrz odniósł sukces. Jesteście szanowani. Wasza twórczość budzi uznanie. Wasza ciężka praca, którą od dawna czynicie, zostaje doceniona. Sukcesy, pieniądze, zadowolenie z waszej pracy, to wszystko będzie do was płynąć. Dlatego też rok kończycie kartą pełnej obfitości. Tak wygląda rok dwa tysiące dwudziesty czwarty dla barana.